Kolejna Noc Muzeów już w tę sobotę. Tego dnia wejścia do wszystkich muzeów są darmowe lub kosztują symboliczną złotówkę. Zobaczcie, jak my spędziliśmy zeszłoroczną edycję. Odwiedziliśmy mega fajne miejsca, więc śmiało możecie korzystać z naszych poleceń. Zaczęliśmy od Instamitu w Twierdzy Wisłoujście. Mimo że mieszkamy w Trójmieście już kilkanaście lat, to byliśmy tam po raz pierwszy. Obiekt był świeżo po remoncie i zrobił na nas duże wrażenie. Przez cały wieczór po Gdańsku kursują bezpłatne, zabytkowe autobusy. Skorzystaliśmy z jednego z nich, żeby dostać się do następnego punktu, którym był oddział sztuki dawnej Muzeum Narodowego. Na dziedzińcu trafiliśmy na imprezę rozkręcaną przez DJ Wikę. Wzięliśmy też udział w grze muzealnej, podczas której szukaliśmy kontrowersyjnych smaczków ukrytych w obrazach. No i nie mogło oczywiście zabraknąć największej atrakcji muzeum, czyli Sądu Ostatecznego Memlinga. Potem czas na szybką kolację i docieramy do najciekawszego punktu, czyli do gdańskiego meczetu. Co to jest za niesamowite miejsce? Wnętrze meczetu jest naprawdę piękne, a muzułmańska gmina wyznaniowa przygotowała na ten dzień masę atrakcji. Można było nawet wejść na minaret, skąd mieliśmy widok na cały Gdańsk. Dajcie znać, czy bierzecie udział w Nocy Muzeów i jakie macie plany na ten wieczór.